Hej, siemneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam Cię w sklepie 30 kwietnia 2025 roku. No i co, powrócił Kong i Mecha Godzilla. Psychozestaw nadal w sklepie. Powróciło Kaiju numer 8. Zestaw Azuki za 2400. Mi tyle pokazuje, bo mam cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie ma czynnego itema, kosztuje 1800. Azuki za 1400. Wraz z takimi kilofami. Trójpazur za 500. Niepowstrzymiaune za 300. Złoty tydzień to samo. DC nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw Amber Moxie za 1100. I mamy w nim nowego skina itemy, czyli Amber Moxie za 800. Tak się tutaj prezentuje. Wraz z takim stylem. I styl Lego. Lśniący kij za 500. I bursztynowa skorupa za 200. Search za 800. Kozaru za 1200. Jaina za 800. Strzelec Brutala. Boss Koji. Flaming Texasu za 1200. Kosiareczka za 500. Rakietowe Rodeo za 800. Zestaw Lis i Królik to samo. Pryzmatyczne ostrze za 500. Rave z czerwoną fasolką za 500. Zestaw Andromeda nadal w sklepie. Ikonowe emotki to samo. Wojownicze żółwie ninja nadal w sklepie.
Piraci z Karaibów to samo. Bezprawie nadal w sklepie. Pakiet podwójny agent i zestaw kilofów mroku to samo. Zestaw Fort Koszykarz nadal w sklepie. Powróciły skiny NBA. Buty to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Powróciła Hatsune Miku. Sabrina Carpenter to samo. Szafka Orenzi Kuna nadal w sklepie. I mamy nowy zestaw szafki Rei, czyli Cisza za 1200. Sokół za 1500. Wieczne Zero za 500. Trójgwiazda za 800. Grożenie palcem za 200. I zestaw z szafki Rei za 100, jeśli mamy skina, lotnię i emotkę. Szafka D4Vidia to samo. Odpalę silniki nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj My Hero Academy, Jujutsu Kaisen i szafki Summerset. No i co, jeśli w sklepie wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod GGLeon w sklepie, a się z wami żegnam. Siemneczko.